Sōm my razem z Michałem Kaczmarczykiem.
Nie w kuchni u Michała.
Właśnie, nie w kuchni u Michała. Jest też Grzegorz Poloczek. <laughs> Nie muszę przedstawiać.
Witam serdecznie. To już mnie zaskoczyło, że jesteśmy nie w kuchni u Michała, bo po prostu nie wiedział, że Michał tak się warzi, kaj chce, kaj idzie, widzi kuchnia, wchodzi i warzi.
Tam kaj nas zaproszą, wiesz, panie Grzesiu. Tam
się zdarzy tak, że on idzie do roboty, do siebie, do kuchni i nie zdąży dojść, bo on po drodze jeszcze było sześć kuchni i on tam coś uwarzył.
A teraz ściśle, my sōmy w kuchni, w stolarni, ale co to jest za stolarnia?
Stolarnia Wine House na Łaziskach Górnych. Jest to były budynek po faktycznej stolarni. Tu kiedyś był erg, został odnowiony, utrzymany w klimacie właśnie tej byłej stolarni. W tej chwili mamy tutaj miejsce do robienia eventów tak naprawdę, ponieważ w piwnicach stolarni produkujemy wino. Wino rezerwa, wino typu włoskiego, ale to pewnie jeszcze będzie okazja parę słów na ten temat powiedzieć.
Bo się zbliżŏ Bożole Nowo, czyli święto wina, właśnie dlatego tutaj warzymy, gwarzymy, krejymy, śmiejemy się i robimy filet z kaczki, udka z kaczki, marynowane w białym oczywiście winie ze stolarni, z pomarańczach. Do tego będzie fajne risotto bianco też z białym winem i takie puree ręcznie robione z dyni, no bo jest jesień, nie?
Kaczka jest na patelni i co dalij?
Obsmażyć i zawsze skōrōm na dół na tygliku, bo to się fajnie skurczy.
Bo tam jest dużo tłuszczu, nie?
Się wytopi wtedy i to fajnie skwierczy, fajnie wōniŏ, ôbracōmy i potem przekładōmy do wiynkszego tyglika albo do czego? Brytfanki? Dobrze gŏdōm? Dobrze, bo to pierwszy hanys żeś jest.
Do brytfanki, no.
Do brytfanki. Podlewōmy tym całą marynatą z pomarańczy, z białego wina, z oregano, rozmarynem i tak dalej. I duszymy w temperaturze minimum 180 stopni, maksimum 181 przez 3-4 godziny, żeby ta kaczka była fajniuśko.
Kruchutko.
Kruchutko, ja.
Wtedy mamy ta pewność, że ona nam przejdzie tymi pomarańczami, ta zołza się tako fajno zrobi i oczywiście te zołzy używamy potem do serwisu na talerz, do tego, bo to nadaje całego smaku.
Chodzi o to, że potem, żeby była ta kuchnia tako też trochę fit, nie? Czy jak się to gŏdŏ? Tako zdrowo.
No zdrowo, fit.
Tak, na przykład chcesz się odchudzić, to ta zołza nie wylewŏsz, nabierasz bułka i całą ją wytōmkŏsz i zjadŏsz to wszystko.
Dokładnie. I w ogóle jej nie zagęszczamy, bo ona się sama zagęszczŏ. Sama zgęstnieje, się zredukuje. Także tutaj masz, widzisz, wbrew pozorom rację, bo to jest fit, bo to mamy tylko i wyłącznie to, co nam się same zrobiło.
Dokładnie, bez dodatków, mąki na przykład.
Ja, tu my padło słowo brytfanka. Oczywiście nie chodzi o taką małą brytyjską flaga, nie, ino o naczynie.
No. No dobrze, żeś mi powiedział, bo ja przez moment właśnie myślał, kiedy ta flaga przyjdzie.
<laughs> Ja, no toż to niech nam tu dochodzi.
My przekładamy
I co teraz robimy dalej?
Kaczka przekładamy na blacha, wkładamy oczywiście do pieca, bo piec mamy tu ze zadku. Otwarlimy, zamknijmy, dobra, już się piecze. Teraz tak, przystępujemy do robienia typowo włoskiej potrawy, którą wszyscy bardzo lubią, risotto con bianco.
A i te risotto con bianco to będzie dodatek do tej kaczki, która się piecze.
Do tej kaczki, tak, dokładnie.
Stare śląskie risotto i bianco.
<laughs>
Obejrzymy, jak takie risotto się robi.
Ryż arborio paraboliczny.
Także przypuszczę, że może będzie potrzebny ryż. Bardzo dobre jest risotto właśnie jak jest jednak ryż.
No jak jest.
Bo jak nie ma ryżu w risotto, to on jest takie trochę...
Na początku trzeba zeszklić cebula. Uwiększymy tu gaz. Ta cebula musi się zeszklić, zrobić na złoto, bo ona wtedy nada tej słodkości. I tutaj możemy trochę zaimprowizować, bo oprócz tego, że będzie te puree z dyni, żeby te risotto jednak było trochę inne, te con bianco, to do tej szklistej cebuli mamy trochę dyni i domy ten.
Bania.
Będzie risotto con bianco na bani.
Z banią.
<laughs>
<laughs> To brzmi wszystko po włosku, ty.
Na bani z dodatkiem wina. Domy to.
A, no to jest...
Tak troszeczkę, nie? I wtedy te risotto będzie trochę pomarańczowe.
Ja.
Jest akcent śląski, bo oczywiście banie w Łaziskach rosną. <laughs>
Troszkę banie teraz jest, bo przecież tyle banią wewnątrzyli przed tym Halloween.
Ja się wtrącę, patrzcie, widzicie, już żech dodał tego ryżu, on się musi też teraz przesmażyć lekko. Wino przygotowane, ta bania tutaj fajnie się komponuje, droga pani, ze stolarni.
Bardzo, bardzo.
Już to mamy przesmażone, on się robi złoty, trzeba uważać, żeby go nie przypolić, bo będzie gorzki. I teraz 1 do 1 zalewamy tym winem. Słyszycie to? Przykrywamy, to musi być przykryte i tu nam cała flaszka wyszła.
Niesamowite.
No.
No risotto jest takim daniem, że trzeba cały czas mieszać, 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 mieszać i trzeba przy nim stać.
Tak.
Dlatego na risotto ktoś może sobie pomyśleć, że kurczę, była w takiej restauracji i że czekała pół godziny na risotto. Ale to jest tak jak z makaronem. Trzeba to robić na świeżo, na bieżąco i na to trzeba poczekać. Na to trzeba poczekać. Jak każdy dostaniemy risotto za 10 minut, jak zamówimy, to znaczy, że ten ryż był uwarzony, zrobiony całkiem dobrze, jak 2 godziny wcześniej, <laughs> a już może być tak się zdarzy, że i dzień wcześniej i tak dalej.
I jest tylko podgrzany.
I na tym polega różnica między restauracją a barem szybkiej obsługi.
W tym momencie możemy się tutaj uszczygnąć trochę oregano. Normalnie ręką, normalnie poszarpać, żeby to już się przełaziło, idzie to dować. I zauważcie, że tutaj oprócz soli i pieprzu i wina, tej dyni i risotta nie ma żadnych przypraw. A czemu?
Bo to musi się najpierw wpiąć. Ja już mam przygotowany wywar. Jak ktoś jest weganinem, wegetarianinem, może to być wywar jarski. Jak ktoś jest Ślązokiem i został mu rosół z niedzieli, to może się podlać.
Zamiast pomidorowa.
Dokładnie. Może się do risotta ten i wtedy ten cały smak nam się dopełni.
Teraz sala.
Musimy mieszać. To panie Poloczku, pan niech miesza.
Proszę.
Dobra.
Z przyjemnością.
A my w tym momencie, pan będzie się mieszał risotto.
Ja lubię namieszać.
Jak się będzie zagęszczało, to pan mi powie i będziemy dolewać wywaru, będziemy jeszcze ziół dodawać potem, a my będziemy robić te takie, jakby to powiedzieć po naszemu, pire z dyni ręcznie robione.
Ja to teraz idziemy obejrzeć, jak takie pire z dynia, cie tu Grzegorzu ostawimy, tam mieszaj, bo ty dobrze umiesz mieszać.
I mieszamy.
I jak taki właśnie się robi ten krym z bani?
No to trzeba teraz smażyć, dodać przypraw i on się sam fajnie, sam się skremuje, dodamy masła trochę.
Co się skrymuje?
Jeżeli chcemy na kwaśno, ale tutaj już mamy risotto i tak dalej, można dodać odrobina tego wspaniałego wina z Łazisk, ale my tu nie będziemy dawać, żeby był po prostu taki fajny, słoneczny kontrast.
Aha, no bo to ma nie ino smakować, ale też wyglądać. Ja, jak widzimy tutaj praca wre na całego i zmierza już po leku do końcowego efektu.
No powiem ci, że
Dajemy sobie rukoli. Proszę, panie Grzesiu. Mam nadzieję, że się panu podoba.
rukola, proszę. Bardzo mi się podoba. Tako normalnie wiosenna potrawa na jesień.
A ten wywar z czego jest? Z takiej kostki rosołowej?
Jako kostka to jest normalny rosół, tak zwany nudel zupa z niedzieli. To jest kura, wołowe i dużo warzyw.
Aha! No ja też godum, nie?
I kilka godzin gotowania.
No ja.
A właściwie pykanie, bo to się mu pykać na...
Pykania, tak.
A najlepiej jak robimy na piecu, tak jak kiedyś.
Tu już wszystko zaczyna fajnie woniać i fajnie wyglądać.
No. I zbierają się ludzie wokół, którzy są już głodni, bo zapach dobrego jedzenia przyciąga.
Jeszcze. Ja. Dobre jedzenie to jest to właśnie, co utrwalo przyjaźń też i...
Co każda gospodyni ze Śląska wie, a nie musi wiedzieć chłop akurat. Każda gospodyni ze Śląska wie, że masło naturalne każda potrawa nam uszlachetni, nie?
Tak. No właśnie.
I dajemy pod koniec, bo masło w 60 stopniach nam się poli i się robi gorzkie i w ogóle, ale na sam koniec, jak ten, to on fajna esencja się zrobi i tak dalej. I możemy dodać do pire z dyni, potem już na sam koniec możemy dodać ewentualnie troszeczkę, ale troszeczkę, no, żeby właśnie uszlachetnić.
Do risotto.
Nie żeby było tłuste, maślane, no żeby nam podbiło to.
Tak.
No i też warto pamiętać, że tłuszcz jest nośnikiem smaku, czyli jeżeli chcemy mieć ten smak uzyskany i go poczuć, no to ten tłuszcz musi być.
No ja. Chociaż odrobinka, nie?
Chociaż odrobinę, dokładnie.
To już się rzeczywiście z tego robi po leku krym z tej dyni.
Tak, tak, już to widzimy tutaj.
I też widać, jak się ładnie takie zaczyna się robić aksamitne, prawda? To jest właśnie efekt tego masła.
Michale, czy to wołała już kaczka?
No już, ja, ale ja ją uspokoił.
Wyciągnij mnie. O, ty muskli dzisiaj dostaniesz, Grzesiu, ci powiem.
No, powiem ci, że teraz już to czujesz, to zagęszczo.
Masło
Zaczyna się to robić ciężka robota, ci powiem.
A nie ma lekko, wiesz. I za kuchcika też nie ma lekko.
Nie. Kucharzem nie może być taki szpiterlok. To musi być kawał chopa. <laughs>
Ja no toż tutaj ćwicz dali, a ja słyszę, że już się z tą kaczką dzieją fajne rzeczy. Ja idziemy teraz patrzeć, jak ta kaczka wyłazi nam. No. Nic dodać, nic ująć, bych powiedział.
Ja jestem normalnie w Łaziskach, a to wygląda chyba w Niemcach.
<laughs> Nie, to wygląda bardziej na, hopie, na jakiś Francji elegancji, jakiś hopie, parysko restaurant.
No, tak, tak też może być.
Ale tak jest, tak. Risotto włoskie, kaczka francuska, dynia nasza łaziskowa, wino nasze prosto ze stolarni i rezerwy.
No.
No to mamy tutaj.
Takie danie unijne, bych powiedział.
Unijne, tak. Jest to takie danie integracji europejskiej.
O. <laughs> A my się zaraz też integrujemy, coś czuję przy stole.
Może być.
Czym to jeszcze polywasz?
odrobiną pikantności.
Co to takiego nalał ciekawe?
I oczywiście
Czosnek chili, widziałeś takie coś? Je, trochę pieprzu.
trochę pieprzu i można jeść smacznego. Dziękuję bardzo.
To my dziękujemy.
<laughs>
My dziękujemy. Ja to teraz musimy to pokosztować. Czy rzeczywiście tak jak to wygląda, tak też to smakuje.
Radio Katowice.